Już ci powiem ci na jaką literę.
O, o... Oliwia?
Nie. Na D.
Na jaką literę? Na D? Dominika? Uuu! Moja siostra ma na imię Dominika.
O, ładnie. Akurat imię, to imię lubię, bo jest takie, no takie, wiesz.
A moja siostra właśnie nie lubi tego imienia bardzo.
Tak? Ja lubię.
No.
Dobra, pytaj się, czy mogę zjeść, no bo jak przyszłam na krzywy ryj.
Ale mają mi... Czy mogę zjeść na krzywy ryj?
Krzywy ryj.
Ale gówno smacznego. A wygląd...
Nie, ale dobrze.
Może smakuje jak gówno, ale...
Ale...
Może wygląda jak gówno, ale smakuje jeszcze lepiej.
dziesięć złotych.
No.
Hej piękna, mamy twoje zdjęcie i dane, pięć k wali teraz konia.
<laughs> To akurat było zabawne.
No.
Całkiem.
No to weź sobie najlepszy kawałek.
Ty pier... Nie, ty pierwszy.
Serio?
Próbujesz, no.
Ale właśnie ja chciałem wziąć środek, bo teraz muszę wziąć kąt.
<laughs> No właśnie o to chodzi, czy tam środek? <laughs> Nie, no nie. Weź, to możesz sobie też wziąć yy, środek, no mi jest tam obojętnie.
Dobra, to wezmę ten lepszy. Co, ogórek? Pierwszy raz w pizzy widzę ogórek.
Ziemniak!
A ziemniak!
Mówiłam, mówiłam, że to... No nie, to temu chłopakowi.
A to bez keczupa się je?
No to jest yy, sos yy, suszone pomidory.
czterdzieści złotych na to wydałem.
No dobra, spróbuj. No mi smakuje, no. Tobie nie.
Nie no, spoko.
Nie smakuje ci.
Bo keczupu nie ma i sosu czosnkowego.
No ale...
Nie mam w lodówce. No dobra jest, dobra jest.
No to przykro mi. No to trzeba powiedzieć, że lubisz. Ja nie wiedziałam, powiedziałeś...
Dobra jest!
Powiedziałeś, żebym wybierała co chcę. Dobra, ale nie powiedzieli, czy mogę, czy nie.
Mówię, że tak.
Boże, ale ze mnie streamerka. Masakra.
No i środek kurwa wziąłeś.
<laughs> Chcesz? Na środek.
No dobra jest.
<laughs> Nie.
No serio.
Nie widać po twojej mimiki. Proszę.
No bo jestem za stary, żeby się podniecać jedzeniem.
No powiedz widzom, czym się podniecasz.
Fajna taka śliska, soczysta.
No, bo to jest...
Tobą.
Tak?
Yy, że smaków ma dużo.
Bo to jest... Bo, bo to jest yy, mozzarella wegańska, a mozzarella wegańska się bardziej ciągnie. Ale normalna też jest. To jest taki miks serów.
Grzyby też jesz?
Mhm.
Grzyby to warzywa.
Mhm.
Pszenica też.
A co, nie smakuje ci?
Nie no dobra jest. Myślałem, że będzie, myślałem, że będzie gorsza jak na wegetariaństwo.
Może spróbuj sobie. Aha. No a to mięso takie nie mięso?
Tu jest mięso jakieś?
No ten bezmięsny boczek na tej drugiej jest. Albo którą sobie, którą chcesz sobie wybierz.
To?
No spróbuj sobie. No. Bo jest.
No bo mi się urwało. Dobra, czekaj, kawałek chociaż.
No. Boże, czy oni są od, od ciebie? Dostałam jakieś teraz obserwacje. Ej, bez kitu. Dostałam jakieś trzy obserwacje.
To daj sobie na prywatny profil.
Mam na prywatny.
A, no to chuj.
Ale... Czy oni znają moje dane?
No ja nie znam. No chyba, że...
No ale, ale z, z dupy ktoś, jakieś trzy osoby mnie nie zaobserwowały.
Nie mam pojęcia.
Czy tam było podane moje dane? Zapytaj się.
Były tam podane jej dane?
Nie, ja się <laughs> zabiję chyba.
Czemu?
Policja zabije cię. <laughs>
Mm, nie mów tak, bo serio przyjadą.
A tak było napisane.
Aha.
Dobra, no ale przyjechałeś, a zabić to chyba jest różnica, nie? Nie, ej. Ja się zabiję, jak są moje dane gdzieś podane.
Dominisia jeden dwa trzy to jest ten twój Instagram?
Nie. Boże, kto by tak się nazwał? Dominisia jeden dwa trzy. Było chore. Ej, nie, tam są jakieś podane moje dane. To jest jakieś pełno, pełno, pełno nowych obserwacji.
Ile? O kurwa.
Ty widzisz...
No z dwadzieścia?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, szesnaście. No tak z dupy by tego nie...
Nie roztrząsuj tego, to zapomną. Pomyśl tak, jakby tego nie było. Bo jak zaczniesz przeżywać, to będzie...
Ty podałeś jakieś moje dane?
No nie. No ale teoretycznie wiesz, no jest szansa, że nie wiem. Ktoś jakoś randomowo mógł znaleźć. No ale to luz. Przecież po Instagramie nic nie zrobią. No nie płacz. Jedz, jedz pizzę z brokułem. Niech ci warzywka popra- poprawią humor. Już banuję tego, kto to zlikował. Już, już nigdy sobie nie przyjdzie na tego streamka.
Słuchasz, koleżanko? To słuchaj. dziesięć złotych. Koleżanko, skoro pracujesz w finansach, to co sądzisz o roli innowacyjnych modeli finansowania w przedsiębiorczości kobiet w Polsce? Gej robił streama z giełdy, to akurat podobne tematy, hihi.
Co?
Ja przejąłem mojego Facebooka.
Aha. Masz nazwisko na Instagramie? Moje nazwisko też mają, nie martw się. I nic się z tym nigdy nie stało.
Marlon Brando. dziesięć złotych. Kubuś, zawsze byłeś moim wzorem do naśladowania, a wolałeś się skurwić dla P zero ki. Pomijasz donaty, rozdajesz siano, stawiasz picie i żarcie dla niej, a ona nawet nie spojrzy na ciebie przychylnym okiem, że miły z ciebie chłopak.
Widzicie, to jest tragedia. To jest piekło mężczyzn.
Tragedia to jest to, co się dzieje na moim telefonie.
Chociaż nie musisz ich akceptować.
O, nie o to chodzi.
Kromka. dziesięć złotych.
Jestem zestresowana.
No ja wiem. Widzę po tobie, nie martw się.
Boże, nie, muszę to usunąć w ogóle. Mm. No ja nie robię nic złego, oprócz tego, że byłam może na początku niemiła, bo to była dla mnie dziwna sytuacja.
No to bardziej ze mnie się śmiali, że, że jesteś dla mnie niemiła.
Ale nie byłam aż taka niemiła. Po prostu...
No tak w granicach rozsądku jeszcze.
Naprawdę? To przepraszam w takim razie.
Nie no, mówię, że w granicach rozsądku.
No, tak czy siak. Mm. Dobra, możesz szybko się wyłączyć i chcę wyjść?
Co?
Chcesz to wyłączyć i chcę wyjść.
Chcesz już wyjść?
No.
Kurczę, szkoda, że zepsuli to wszystko. Bo bardzo miło mi się z tą...
Żeby nie było, zjadłam tylko jeden kawałek, to nie, nie, nie wyżarłam, no.
No... Ale normalnie bym tego nie zamówił.
No i nie smakuje ci, Je, jesz.
No bo jestem głodny. Gdyby było tu kanapkę z chlebem, też bym zjadł.
Aha. Ale niedobre.
Nie no, nie jest złe. Ale są lepsze rzeczy.
No. A mogą być coś gorsze.
No niby tak. Na przykład jedzenie tej pizzy w samotności.
No. Dobra, ale musisz obiecać, że mnie nie obrazisz, jak wyjdę.
Mówię ci.
Będzie smutno.
No zostawisz mnie samego tutaj z nimi.
No nie, ale, ale dobra.
Na pastwę losu. To najgorsze, co można zrobić drugiemu mężczyźnie.
Muszę to wyłączyć. Yy... Muszę wyłączyć bez kitu. Że nie tylko ja się z kimś spotykam tak o, po prostu.
Bo ty panikujesz, oni o tym wiedzą.
No dobra, ale... O, dobra.
Mustafa. dziesięć złotych.
Co tam było? Że wyłączyłeś?
Kiedy wracasz do Egiptu?
Ja pierdolę.
No każdy był w Egipcie kiedyś. To jest najpopularniejsze miejsce do wycieczek, dobra?
No. No, no.
dziewięćdziesiąt procent Polaków było w Egipcie.
Dobra, muszę to... Um... No ale jak to się dzieje, że kto może, z-, mam, kto może zobaczyć listę moich znajomych i jest tylko y, znajomi... No, to już wiem skąd te osoby, bo one mnie jakoś polajkowały albo jest jakaś relacja. Teraz to ogólnie to mam ustawione na prywatne.
Iwi.
No.
Co to było powiedziane?
Tylko zobaczyłem brzydkie słowo i usunąłem.
Aha.
Dajcie luz, panowie.
Marisa Bielizna. dziesięć złotych. Dominiko, zamówienie kabaretek i stringów erotycznych czeka na odbiór w paczkomacie Solec Zdrój.
To możesz odebrać, jak tam zamówiłeś.
Uuu, może zużyte.
Zamówiłaś, nie wiem. No to niech sobie odbierze.
No wiem.
Boże. Nie wiem. Weź sprawdź, czy mam tam zablokowane. Jak możesz swoim.
Nie, nie wiem jak się nazywasz, to sobie znajdź.
No faktycznie można mm, tak wiele rzeczy zobaczyć. O Boże. Fuck. Tak dużo rzeczy można zobaczyć. Ty wiesz, że to jest szybko?
Co?
Nie.
No musisz tam w prywatności tego profilu.
No dobrze. To już tak sporo rzeczy wzięłam jako prywatność. Ja nie mogłam...
O kurwa, ty masz jasno, da się to ściemnić. Ale
No bo ja mam...
okej, ustawienia.
Dobra, chyba lepszy trochę niż yy, chleb z masłem, tak?
Natalia Kuliś. dziesięć złotych. Dominika, od kiedy jesteś kurwą?
Na pewno by tak yy, ona im nie powiedziała, więc... <laughs>
No wiadomo, że nie, ty przestań to łykać. Widzisz, wiesz czemu, wiesz czemu to wszystko się zaistniało?
A, po, a poza tym...
Bo oni zobaczyli, że ciebie to rusza. Jakby wiedzieli, że nie. Takie nasze mówienie
Mm.